Hej, witam Was po raz kolejny. Słuchajcie, teraz będę robiła dla Was breloczek do kluczy. Będzie to breloczek, na który ostatnio mam okropną faskę, czyli frędzle to będą, które są ostatnio bardzo modne. Ten breloczek będzie można podpiąć do kluczy lub ewentualnie, jeżeli chcecie, to do torebki. Będę go wykonywała ze skórki, z takiej granatowej skórki, ciemnej. Pięknie wyglądałby, przepięknie wyglądałby z takiej beżowej, aczkolwiek ja mam za mało tej beżowej, więc wykorzystam granatową. Nie pytajcie mnie, skąd mam tą skórkę, bo jedyna moja odpowiedź to jest ze strychu, więc nie odpowiem Wam na to pytanie zbyt rzetelnie. No i zabieramy się do pracy. Więc jak wiadomo, skoro jest to breloczek, który ma być frędzlami, że tak powiem, musimy przygotować sobie odpowiednią ilość odpowiedniej długości frędzelków. Myślę, że będę to cięła tak jednak. Trochę ciężko jest ciąć taką grubą skórę, ale oczywiście można wykonać go z takiej dermy, tak, to jest takiej ekoskórki albo z czego tam macie, albo może nawet z materiału. Mnie się podoba taki skórzany i potnę sobie skórkę i do Was wrócę. I powiem Wam dokładnie, ile pasków, bo to jest wszystko niezaplanowane. Zaraz się okaże. Dobrze, ja przygotowałam już sobie wszystkie frędzelki, tak to wygląda. Raczej cieńsze niż grubsze się zdecydowałam, żeby były, bo ładnie wyglądają. Jakbyście byli zainteresowani, to jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 dokładnie. I teraz musimy je ułożyć, uformować. Widzicie, tak nie mogę tutaj kręcić, bo Wam zasłaniam ręką, może tak. Uformować je w nasz bryloczek, w kształt, jaki chcemy uzyskać. Czyli tak, i złapać je wszystkie od góry i będziemy je próbować szczepić jakoś. Tak więc ja już swój breloczek sobie szczepiłam, tak to wygląda. Słuchajcie, zrobiłam to za pomocą takiego drucika, którego 10 metrów, 10 metrów? Tak, 10 metrów, nie widać tego, możemy kupić w Empiku za 5 zł, więc myślę, że się opłaca, bo będziemy jeszcze go wykorzystywać do kolczyków i do różnych innych dziwnych rzeczy można go wykorzystać. I zrobiłam to sobie tak, że po prostu obwinęłam tą skórkę bardzo ciasno tym drucikiem i zrobię tak do końca, aż nie dojdę do góry.
Słuchajcie, obwinęłam to sobie bardzo, bardzo mocno i bardzo dużo tym drucikiem i postarałam się, żeby został mi tu taki dzędzelek na koniec, żeby móc zawiesić tutaj kółeczko od breloczka. Słuchajcie, na ten sam drucik, ten właśnie, przewiązany tutaj u dołu taką pętelką jakby, nawlekłam sobie różnokolorowe takie koraliki, które przymocuję sobie tutaj do tego breloczka w ramach urozmaicenia i nadania mu takiego bardziej etnicznego charakteru. Słuchajcie, tutaj znalazłam sobie takie kółeczko, którym tu sobie zaczepię. Tak. I tu mogę od razu przewiązać te koraliki. Zaraz je sobie tu przywiążę. I do tego kółeczka, czy też do tego, do któregoś z tych, włożę takie kółko, typowe kółko od breloczka. Taki oto gotowy breloczek możecie przyczepić do swojej torebki lub do kluczy, lub gdzie tam sobie chcecie. Wygląda tak. Możecie dodać do niego koraliki albo nie, możecie zostawić same frędzelki. Jest owszem w porównaniu do kluczy bardzo duży, aczkolwiek mnie się to podoba, bo ja wiecznie szukam kluczy, gubię je, więc duży breloczek po prostu będzie świetny dla mnie. A jeżeli dla Was jest za duży, to pięknie by się komponował również z torebką. Tak oto prezentuje się ten breloczek przy torebce. No i to by było na tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobało i co chcecie zobaczyć, bo po prostu mam tyle pomysłów, że sama nie wiem, od czego mam zaczynać, ale myślę, że w następnej kolejności będą kolczyki, a potem zajmiemy może się przerabianiem trochę ciuchów. Pozdrawiam Was serdecznie.